Okidoki robaczki, jestem we w drodze. Praktycznie jestem już przed kosmetyczką, przed tą tutaj salonem, może tak to ujmę. No i tak się tylko trochę się denerwuję, dlatego że autobus, słuchajcie, mam następny za pół godziny, a następny za godzinę. I to jest taki tylko jeden minusik, że wolałabym być obsłużona teraz, z tego względu, że zdążyłabym na ten, co jest teraz 33 po. A następny później mam siódma. Czekajcie, to się... Nie tu. Chciałam skręcić, a to nie tu. Priorwood Court, a ja idę do Priorwood House. No, ale już jestem, o, to już jest ten budynek tu, tam, ten duży za mostem, tak, za murkiem, nie mostem. Na prawo most, na lewo most, o, tam idę. No, także ja już jestem i fajnie by było, jakby nie mogła Lisa teraz dziabnąć. Miałabym akurat powrotny autobusik. No, niż później czekać godzinę. W ogóle przechodziłam, słuchajcie, i wyobraźcie sobie, że puby były dwa otwarte, pełno ludzi, kurde, z piwem w ręce. Co prawda nie w środku, ale na zewnątrz. Ale powiem wam, że dziwne zjawisko, bo nie wiem, czy już otwierają puby. Jak tak, to znowu zacznie się zapierdziel. Teraz widzicie moją twarz, moje czoło. Specjalnie pokazuję moje zmarszczki. Tak wyglądają i bruzdy. No bo to idę robić. Dobra. Już jestem prawie na miejscu. O, tu zmierzałam. Dobra, odzywam się później.
Okidoki, ja już jestem po. Wyglądam trochę jak zombie, bo mi od razu wyskoczył, słuchajcie, no sporawy siniak tutaj na czole. Ale pamiętajcie, że to jest normalna rzecz. No dziwne, żeby wstrzykiwano nam igłę, wstrzykiwano nam produkt i żeby jak ręką odjął, nie było śladu. Może się pojawić nawet i ból głowy, słuchajcie, jeżeli ktoś na przykład choruje, cierpi na migreny. Także i różne inne skutki jakieś uboczne. Ale to jest nawet warte. U mnie w przypadku, gdzie ja nie mam migreny, ale czasami miewam bóle głowy, to nawet jakbym dzisiaj miała ból głowy, to wszystko mi rybka, dlatego że warto dla tego efektu. No, także ja już jestem po. Zabieg trwał cały, czyli wszystkie trzy area. Trwało to wszystko ponad 20 minut. No i jestem, czekam na autobus. Teraz możecie zobaczyć, nie chcę za bardzo też z bliska, bo nie chcę na przykład zrazić Was. Nie wiem, jak reagujecie, no ale na przykład to mówię, tu pojawił mi się od razu po wstrzyknięciu. No tutaj też jest jakby cienka ta skóra, tak? Tylko cienka warstwa skóry, także czuję tutaj generalnie pod palcem, czuję każde miejsce, które miałam nakłute, a tutaj było kilka nakłuć, bo jak widzicie, tutaj musi się kilka razy trzeba się wkłuć. Postaram się Wam nagrać ten moment, kiedy Lisa mi rysowała, <laughs> aż czuję sinę, rysowała mi kropki tym pisidłem, żeby potem wiedzieć, gdzie wstrzyknąć. No i było robione bruzdy. Bruzdy czułam najmniej i nawet nie wiem teraz, gdzie nawet one dokładnie były robione. No i kurze łapki czuję tutaj, czuję o tu.
I czuję tu. Także efekt taki największy będzie w przeciągu tydzień, półtorej do dwóch. To jest taki efekt najbardziej widoczny. Także, a poprawiać możecie oczywiście sobie w przeciągu kilku miesięcy. Wszystko to jest uzależnione indywidualnie, jak długo ten efekt Wam się będzie trzymał, od Waszych indywidualnych predyspozycji. No, także ja czekam na autobus, bo powinnam właśnie mieć za chwilę w sumie i bardzo by mnie to ucieszyło, bo nie musiałabym czekać godzinę na następny. No, a chciałam właśnie Wam powiedzieć, że słuchajcie, z tamtej strony na Starówce, no już nie mam czasu, żeby tam podejść, bo chciałam Wam pokazać. Ja nie wiem, czy jakieś puby się otworzyły, czy coś. Pełno ludzi, słuchajcie, zero social dystansu, zero po prostu. Stało chyba z 20 osób na takiej kupce na zewnątrz, z piwami, w ogóle z alkoholem w rękach. Nie wiem, o co chodzi, bo nie wiem, czy tutaj puby są otwarte. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli są otwarte, to congratulations. To na pewno ten wirus, słuchajcie, przejdzie nam koło nosa. No, no comment. Dobra, czekam na autobus. Mam nadzieję, że ten pan mnie nie okłamał. Właśnie jego zapytałam, o której jest z powrotem. Więc powiedział, że 18:33 i następny 19:33, więc no, liczę zdążyć na ten 33 18. Czyli za jakąś minutę, dwie, trzy. Dobra, no to ja się teraz odezwę już do Was z domu. Piękny widok, tak by the way, na góry. No i okidoki, słuchajcie, jechał właśnie pan autobusem i mówił, żebym podeszła tu na stację. Już wiem, gdzie jest tutaj stacja. Powiem wam, że tutaj się odnaleźć to jest jakaś masakra. Jedna tylko taka właśnie, o, taka uliczka, taki rynek w sumie można powiedzieć. I to wszystko. A patrzcie w ogóle, co się dzieje za mną, nie? Nie wiem, czy to będzie widać. Nie wiem, czy to będzie widać, postaram się wam pokazać. Pełno w ogóle ludzi. Teraz nie wiem tak naprawdę właśnie tylko, czy ich widać. Poczekajcie, zobaczę z którego miejsca, może z tego tu. Pełno, słuchajcie, ludzi. I nie wiem właśnie, czy dzisiaj jakieś puby otworzyli. Tam właśnie widzicie? Po tamtej jednej stronie? O tam? No, także pełno wiary, słuchajcie, z piwami. Jedyne, czego im zazdroszczę, to tylko tego piwa zimnego, nie? Że sobie tak mogą pić na dworze, ale ogólnie to powiem wam, że chyba wszystko powinno być jeszcze zamknięte, ja nie wiem. Ja nie wiem, jestem w lekkim, nawet nie lekkim szoku, dlatego że zero dystansu. Już rozumiem te piwo, naprawdę, bo jeżeli ten pub otworzyli, no to otworzyli też, no nie po to, żeby sobie były drzwi otwarte i żeby nikt nie wchodził, tylko żeby właśnie korzystać, ale chociaż wziąć i chociaż w te, nie wiem, dwie, trzy osoby się spotkać, a nie w 50. No nie wiem, jakaś jestem trochę przewrażliwiona może. No ale takimi krokami, słuchajcie, w tą stronę to my z tego wirusa, czy cokolwiek to innego było, jest, jak się nazywało, to nie wyjdziemy po prostu. No, czekam na Karolcie, bo właśnie mówiła, że będzie wracać z pracy i może mnie zgarnąć, więc Więc pewnie nie jest daleko. Zresztą to jest bardzo blisko. No pieszo to bym nie poszła, ale rowerem? Jakbym miała rower, to bym mogła tu przyjechać, bo w ogóle generalnie bardzo fajna taka droga. No, także co, ja na nią czekam, nie wzięłam sobie okularków, światło mnie razi. I co? I odezwę się do Was z domu. Tak powinnam zacząć. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Witam się z Wami w dzień tygodnia poniedziałek. Ja w środę już do pracy i się doczekać nie mogę. Pierwszą wypłatę będę musiała, słuchajcie, oddawać. Niam, niam. No, odzywam się do Was. Miałam nic nie nagrywać, ale chciałabym się z Wami podzielić tym, co zakupiłam w TK Maxie. Otworzyli, słuchajcie, nam TK Maxa dzisiaj, pierwszy dzień. I jak szłam do Krzysia zobaczyć, co tam w mieszkaniu, czy wszystko w porządku, zobaczyłam, spostrzegłam ludzi przed TK Maxem i tak mówię, kurde, o co chodzi? A w sumie wczoraj Karola coś mi wspominała, że mają otwierać chyba właśnie od 6 TK Maxa, ale nie zajarzyłam standardowo. A że wczoraj miałyśmy taką mini imprezkę urodzinową Karoli, no to siłą rzeczy po prostu jakby jeszcze nie byłam w temacie, jaki mamy dzisiaj dzień. Żyłam jeszcze chyba wczorajszą imprezą. No, także chcę Wam pokazać, co zakupiłam, co udało mi się upolować, słuchajcie, w TK Maxie. No, to będzie chyba dla mnie przynajmniej, to jest taki trochę huge haul, no bo to jednak nie jest tam dwie, trzy rzeczy. I fajne rzeczy upolowałam, także może nie aż tak fajne jak co niektóre z Was, jak mi wysyłałyście na przykład torebki Corsa, że były tam po dwie dychy i tak dalej. Na takie akurat coś nie trafiłam, były trzy torebki, jakie mi się podobały Corsa, ale niestety w normalnych cenach, czekajcie, bo tutaj dzieciaczki drą jabłki znowu. Także co, zaczynamy. Zaczniemy może od tej półki. Miałam jeszcze lampkę, ale ją odłożyłam. Była w bardzo fajnej cenie, tylko stwierdziłam, że serio, ja już nie mam nawet gdzie tych lampek, <laughs> tych świecidełek, gdzie kłaść, więc ją po prostu odłożyłam. Ale bardzo fajna lampka była też, także warto zajrzeć na pewno na rzeczy do domu. To przynajmniej ja Wam tak polecam, bo ciuchy to zawsze mają w promkach. Tym bardziej, że teraz te promki nie były takie jakieś na przykład, że z tych, co zanim zamknęli na przykład sklep, to nie były takie promocje, że z promocji promocja, tylko właśnie w sumie identyczne ceny jak wtedy przed promocjami. Także zakupiłam, słuchajcie, taką półkę. Jedna jedyna była, przepiękna, zobaczcie.
Taka długa w ogóle, jeszcze nie bardzo wiem nawet, gdzie ją zastosuję, czy w salonie, czy u mnie w sypialni. Jest przepiękna, jest bardzo długa. Jest taka metalowa i ma takie, no nie, może Wam tutaj pokażę. No, tu Wam pokażę. O, taka. Taka bardzo ładna. No i ona jest z takimi cyrkoniami. Przepiękna. I ona, słuchajcie, była, te ceny to jest sztosik. Zaraz Wam powiem. Ja za nią dałam piątaka, ale spróbuję się dokopać do tej pierwotnej tu ceny, czy mi się nie uda. Czekajcie, 20 chyba. 20 funtów, ja dałam 5. To niech mi nikt nie mówi, że to nie jest fajna promka. Z 20 na 5, zwłaszcza z tych rzeczy takich do domu, one naprawdę tam są drogie. Także taka dość nawet ciężka, taka porządna. Także zobaczymy, może mi się uda nawet samej coś wymyślić i ją powiesić. Zobaczymy. Także to jest rzecz pierwsza. Półeczka. Dobra, bardzo się cieszę. Teraz może przejdźmy tu. Torebka. Słuchajcie, teraz będziecie się śmiać na pewno. Ktoś, kto mnie zna, bo powiecie, Aga, przecież ty nie lubisz polakierowanego. I to jest prawda, nie lubię lakierowanego, ale jakoś to coś mi się spodobało. Nie wiem, jak to nazwać, to jest niby torebka, to nie jest plecak, jest świecąca. Kojarzy mi się z Ted Baker, ma takie torebki. I myślałam, że to ma kieszeń, ale nie ma. Ona ma tutaj jeszcze taki worek, nie wiem, jest po prostu dziwną torebką. Ale ma coś w sobie, jakiś taki dziwny urok i mi się spodobała. Tu jeszcze widzę, że ma jakąś taką ozdóbkę, też fajnie, bo się gdzieś tam coś mieni, ja lubię. Nie wiem, z czego ona nawet jest, ale zaraz Wam powiem, z czego to jest. Rocco Barocco. Rocco Barocco ma takie te nóżki, w sensie, wiecie, no można ją postawić bezpiecznie. Tutaj ma jakby opcję tego worka. Worek jest taki materiałowy, ona jest taka lakierowana. O, torebka jeszcze do niej chyba. Ma rączkę, w sensie pasek, czyli można mieć na pasku. Ona jest taka trochę wrzucana, w sensie... <clears throat> Zdrowie, dziękuję. W sensie, że o, taka. Ale myślę, że będzie pojemna. Nie wiem, no coś mnie w niej ujęło. No i tu jeszcze ma taką kieszonkę, coś, co ja lubię. Tu w środku ma jeszcze taką przegródkę. Także Rocco Barocco, cokolwiek to znaczy. Nie wiem, po prostu spodobało mi się to coś. No i tyle. Fajnie, że tu jest właśnie taka opcja, trochę sportowe połączenie z eleganckim. Nie wiem. Fajna. Można ją mieć tak w rękę. Można ją mieć trochę tak, chociaż ma rączkę za krótką, ale przede wszystkim mamy tutaj właśnie opcję. Czekajcie. Dobra. Już otworzymy i ma opcję rączki. Czyli możemy ją sobie, no, Po prostu mi się spodobała, czyli tą krótką rączkę na razie jakby usuwam i założę sobie tą długą. Zaraz wam w ogóle jeszcze powiem cenę, nie? To jak zobaczyłam cenę, to już w ogóle mówię, nie no, musisz być po prostu moja. Po prostu cię chcę i tyle. Nie wiem, zupełnie odbiega od mojego typu torebek, naprawdę, zupełnie. Zaraz wam powiem, z jakiej ceny, aż sprawdzę sobie na necie gdzieś jakkolwiek, bo aż mi się nie chce wierzyć, że taka mogłaby być naprawdę jej cena. Dobra, uno momento, czekajcie, tylko jeszcze metki pościągam, tu jeszcze mam jakąś metkę. No, nie chce mi się nożyczek brać. No. Dobra. No, co ty się tu plączesz? Czekajcie. Wam pokazuję. I ona jest taka, jeżeli chodzi o ten pasek. No mówię wam, że to jest nie w moim typie, stylu, ale urzekła mnie bardzo. No i taka, trochę jak ta. Troszeczkę jest jak listonoszka. No, tak, z listonoszem nawet mi się kojarzy. Po prostu mi się spodobała. Dajcie znać, co wy myślicie. Ma coś w sobie. Zupełnie nie mój typ. Nie wiem, naprawdę człowiekowi się widz odmienia. W ogóle bardzo fajne to coś. Taka ozdoba, ale bardzo, bardzo to ładnie wygląda i taka ciężka, ciężkie to coś. I ona była, uwaga, ona była niby, jej taka pierwotna cena, w sensie ta taka, wiecie, co zawsze są te wyjściówki, to była 115, potem była na 30, a ja dałam za nią 9. I zobaczcie, 115, będzie to widać? Czekajcie. 115, ja dałam 9. Także muszę koniecznie sobie to sprawdzić, czy kiedykolwiek, gdziekolwiek ona taki hajs kosztowała, bo aż mi się nie chce wierzyć. Roko, baroko, cokolwiek to znaczy, nie wiem, bo nie znam w ogóle tej marki firmy. Bardzo mi się spodobała, bo ona miała taką fajną, porządną. Myślę, że ona sporo zmieści. Także to, no nie widzę, że tu jeszcze taka torba fajna, fajna na zakupy, super. Roko, baroko, czad. Wow, taki fajny szoperek. Zobaczcie, torba, normalnie mogę ją mieć sobie, jak zwykle, mogę ją mieć sobie, aha, bo ona się tu wiąże, dobra, kumam. Ma rączki, a tutaj można związać, żeby się wam nic nie ze środka nie wysypało. Spoko! Fajna, fajna opcja, bo możecie wziąć sobie tą torebkę, jak idziecie na zakupy i tą torbę w środek, bo ona naprawdę taka jest, że zobaczcie, ona prawie, prawie nic w tej torebce miejsca nie zajmowała. Także bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo fajna opcja. Także jeszcze szoperek do niej, więc super. Nawet nie wiedziałam. Lećmy dalej, bo